Cześć kochani, zapraszam Was na cotygodniowe wiadomości żużlowe. Na wstępie zapraszam do subskrypcji kanału i do aktywnego komentowania. Matej Żagar w nowym klubie. Pomimo wypowiedzi słoweńskiego komandosa o ambicji jazdy w Ekstralidze, podpisał on kontrakt w pierwszej lidze. Jego nowym pracodawcą będzie ROW Rybnik. Jest to niewątpliwie wzmocnienie klubu z Rybnika. Myślę, że dzięki temu rywalizacja w pierwszej lidze będzie jeszcze ciekawsza. A Wy jak sądzicie? Francis Gust w Arged Malesie Ostrów. Po ciężkim meczu w Gdańsku, gdzie klub z Ostrowa stracił kolejnych dwóch zawodników, sytuacja kadrowa nie wyglądała najlepiej. Mariusz Staszewski otwarcie mówił po meczu, że kolejne transfery to nie jest tania sprawa. Jednak po rozmowach ze sponsorami i dodatkowym wsparciu finansowym klub mógł przystąpić do rozmów z prezesem Betard Sparty. W imieniu klubu negocjacje prowadził Jan Gancarek. Musiał być bardzo przekonujący, ponieważ Andrzej Rusko nie ukrywał, że z wypożyczeniem Łotysza za bardzo się nie spieszy. Kibice Arged Malesy mogą więc być wdzięczni sponsorom ostrowskiego klubu za dodatkowe wsparcie. Łukasz Jankowski, nowy mechanik Piotra Pawlickiego, odpowiedział na zarzuty Roberta Lamberta. Brytyjczyk niedawno oskarżył Łukasza, że ten zostawił go na lodzie i odszedł do teamu bez żadnego wyjaśnienia w momencie, kiedy wszystko było już poukładane. Z wyjaśnień mechanika wynika jednak coś zupełnie innego. Po sezonie Lambert szybko dogadał się z drugim mechanikiem Kamilem, a do Łukasza nawet nie zadzwonił. Mechanik był przekonany, że jego dotychczasowy pracodawca nie zadzwoni, ponieważ próbuje dogadać się z kimś innym. W tym czasie Jankowski odrzucił oferty od kilku zawodników. Gdy w październiku zadzwonił Piotr Pawlicki, mechanik wciąż czekał na sygnał od Lamberta. Jednak w przeciwieństwie do poprzednich ofert, tej nie odrzucił i postanowił zostawić sobie furtkę w przypadku braku kontaktu ze strony Brytyjczyka. Finalnie obaj leszczynianie się dogadali. Pawlicki zyskał dobrego fachowca, a Lambert został bez głównego mechanika. Jak to się odbije na formie obu zawodników, przekonamy się w trakcie sezonu. Fani Tauron Włókniarza Częstochowa mogą odetchnąć z ulgą. Wszystko wskazuje na to, że Kacper Woryna wystąpi w hitowym starciu Włókniarza z Motorem Lublin. Czuję się dobrze i koncentruję się na przygotowaniach do niedzielnego spotkania, przyznał Kacper Woryna w rozmowie z WP Sportowe Fakty. Dla częstochowian może to być kluczowy moment sezonu. Zwycięstwo nad mistrzami Polski jeszcze mocniej zaostrzy apetyty fanów Włókniarza na walkę o złoty medal. Niestety dla częstochowian przygotowania do meczu nie przebiegają po ich myśli. Z powodu deszczowych prognoz tor został przykryty plandeką i prawdopodobnie zawodnicy aż do meczu nie będą mieli możliwości potrenować na swoim domowym torze. Dodatkowym smaczkiem będzie występ Mikkela Michelsena i Maxa Drabika, który w poprzednim sezonie reprezentowali drużynę z Lublina. Mikkelsen zapytany, czy ten mecz będzie dla niego wyjątkowy, ze spokojem odparł: nie bardzo. Jestem tu po to, by wykonać swoją robotę. Bez względu na to, przeciwko komu jedziemy. Muszę zrobić swoje. Wydaje mi się, że kibice patrzą na to trochę inaczej. Na pewno na trybunach będzie czuć pewne napięcie. Uważam, że to będzie bardzo zacięte spotkanie. Jak myślicie, kto zwycięży w niedzielę?
Odważna prognoza Ryszarda Dołomosiewicza. Twierdzi on, że Wilki Krosno mogą awansować do fazy play-off. Zawodnicy Wilków pokazali w Lesznie, że trzeba się z nimi liczyć. Skazywany na szybkie odstawienie od składu Waszka Milik pokazał się z bardzo dobrej strony. Lebiediew, o którym wielokrotnie mówiono, że nie nadaje się do Ekstraligi, gdyby nie dziwny defekt, przywiózłby 12 punktów. Można powiedzieć, że każdy z seniorów z Krosna ma coś do udowodnienia. W połączeniu z zadziornym Mateuszem Świdnickim i juniorami, którzy się rozwijają, klub z Podkarpacia jeszcze nie raz zaskoczy kibiców i ekspertów w różnych ośrodkach w Polsce. Dodam, że w czwartek Krzysztof Kasprzak w lidze angielskiej przywiózł czysty komplet. Mam nadzieję, że przełoży się to na jego formę w Polsce. Adrian Miedziński potwierdzony do startu w sezonie 2023. Teraz zawodnik mający kontrakt warszawski z Abramczyk Polonia Bydgoszcz może już brać udział w oficjalnych zawodach żużlowych. W piątek żużlowiec trenował na torze w Bydgoszczy, czym chwalił się w mediach społecznościowych. Jak myślicie, Adrian powinien się jeszcze ścigać w lidze, czy raczej powinien sobie odpuścić? Kolejne mecze odwołane. Są plandeki, odwodnienia liniowe na torach ekstraligowych, a mimo to pogoda się śmieje wszystkim w twarz i co rusz nie pozwala na rozgrywanie spotkań w planowanych terminach. Mecz Betard Sparty Wrocław z Unią Leszno został przełożony na niedzielę na godzinę 16:30. Natomiast spotkanie ebut.pl Stali Gorzów z Zooleszcz GKM-em Grudziądz został przełożony na wtorek. Muszę przyznać, że rewelacyjny termin dla kibiców, zwłaszcza przyjezdnych. Po wcześniejszym przełożeniu meczu w Krośnie tylko jeden mecz Ekstraligi pojedzie zgodnie z planem. W dzisiejszych wiadomościach to już wszystko. Zostaw suba, łapkę i komentarz. Wtedy więcej osób zobaczy ten materiał, co pozwoli rozwijać mi mój kanał. Do zobaczenia!